Dzień dobry, witam w mojej kuźni. Dzisiaj zaczynamy instalację akumulatora hotelowego. I kupiłem sobie parę rzeczy, właśnie wam teraz pokażę. Jeszcze nie przyszło mi wszystkie, że tak powiem, składniki mojego koktajlu <laughs> do campervana. Dobra, mniejsza o to, bo gadać głupoty. Mam tak, akumulator, kupiłem nowy akumulator, kupiłem taki sam jak miałem. Generalnie przez przypadek, bo powiem wam, że jak kupowałem, to nie wiedziałem, jakiej marki mam. Znaczy wiedziałem wcześniej, ale zapomniałem. No dobra, kupiłem Centrę setkę i Centrę setkę też miałem. Jest to prawda akumulator czteroletni, ale ciągle sprawny, jako hotelówka by sprawdzi się idealnie. I wylądował on pod siedzeniem, już wam zaraz pokażę. No i właśnie mam setkę rozruchowy i setkę jako hotelowy będzie. Teraz będziemy musieli to wszystko połączyć. Kupiłem sobie wszystkie akcesoria, tylko nie wszystko do mnie doszło, jak już mówiłem. Mam tu też przewodzik, słuchajcie, <clears throat> 2,5 mm kwadrat. Połączę to z taką główną instalację, która pójdzie, taka magistrala można powiedzieć, która napędza i Webasto, Hinbasto chińskie, i całą elektrykę, oświetlenie i to wszystko. Ponieważ teraz mam, tam chyba jest 1,5 mm kwadrat i po załączeniu, słuchajcie, Webasta, Hinbasta jest duży spadek napięcia, nawet na nowym akumulatorze, gdzie on podaje nam 12,5, 12,4, 12,5 ma. Po włączeniu, jak się świeca załączy i te wiatraki zaczynają ruszać, spada nawet do 10,5 V, czyli spadek jest bardzo duży przez cienki przekrój przewodów, jaki zastosowali Chińczycy niestety, więc sprawdzone to jest u mnie, u Jara jest to samo, a jak spadnie poniżej 10 V napięcie na Webasto, na sterowniku, no to on po prostu nie załączy, wywali Wam błąd, że jest za niskie napięcie akumulatora, to jest w celu ochrony akumulatora. Co jest bzdurą, bo mówię, bo akumulator nawet nowy, spadek do 10,5, no on jeszcze się załącza, to jest takie, wiecie, na granicy. I właśnie na wyświetlaczu Webastu pokazuje 10,5, a de facto miernik, który mam tam zainstalowany bezpośrednio do akumulatora, pokazuje przy tym spadku właśnie na Webastu 10,5, tam pokazuje 11,7, jakoś tak. Czyli widzicie, spadek jest duży przez mały przekrój przewodów. Dobra, by nie findolić, idziemy zobaczyć, gdzie to zamontować. Chcę to zamontować gdzieś pod maską. <clears throat> Można to zamontować pod maską, ponieważ tutaj w środeczku, zobaczcie, są tylko do podłączenia właściwie trzy przewody. Tu podłączamy akumulator główny, a tu hotelowy, no masa. I to wszystko jest tak pięknie zalane to jakąś taką żywicą do elektroniki, że wszystko jest hermetyczne. Więc założymy to pod maską, idziemy zobaczyć, w którym miejscu. No i dobra. <clears throat> To musimy zamontować gdzieś tutaj przy akumulatorze. I tutaj już sobie odpiąłem troszeczkę tapicerki i jest takie fajne miejsce. Zamontuję sobie, czekajcie, może złożę, żebyście tak o bardziej widzieli. I chcę założyć to gdzieś o tak. W tym miejscu. Tam akurat jest płasko pod spodem. Będzie elegancko. Dlatego sobie odpiąłem trochę tapicerki. O. I będę chciał o, w tym miejscu. Tu jest płasko, tu jest takie przetłuszczenie. O, coś takiego. Coś takiego. No i w tym celu chcę wywiercić tu otworki. Tam jest pusta przestrzeń, także jest całkiem spoko. A zamontuję to wszystko po prostu na... Gdzie to jest? Chcę tu wpuścić nito nakrętki i przykręcę na takie śrubeczki i będzie cac. Dobra, wywiercę otwory i wam pokażę, bo tak z kamerą na głowie ciągle się obijam, kurczę, o maskę i jest do luftu. O, proszę was bardzo. Nito nakrętka jedna. Tutaj coś <clears throat> widzę, że przyłapałem. <clears throat> I druga. I teraz to po prostu przykręcimy tu. Będzie majonez. Tylko muszę zrobić otworki jeszcze w tapicerce, tej takiej, znaczy tej gąbce, nie tapicerce. I przykręcam. I luks. Tak to wygląda, mocno zamontowane. Teraz trzeba pomyśleć o przewodach. Akus tradycyjnie jest tutaj. Pozwólcie, że odsunę. <coughs> Jak możecie zobaczyć, jest tu pod siedzeniem, jest tego jego idealne miejsce. Tylko muszę tam, to wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać, tu jest mocowanie oryginalne do akumulatora. Muszę tylko dorobić jakąś płytkę, ale teraz najważniejsze jest zamontowanie, czy zamontowanie przeprowadzenia kabli. Jak to zrobić? Jak to zrobić najlepiej? Pany i panewki, dzisiaj muszę przeprowadzić kabel zasilający główny do zapasowego aku. W tym celu będę wypierdzielał fotel. Aha, tu jest pod spodem plastik, bardzo dobrze. Więc sobie wyrysuję, a czy będę widział w sumie. I będę musiał gdzieś tu przeprowadzić przewód, ale najpierw wywalę fotel. Mamy tu 4 śruby, wywalę go, ale najpierw, zanim to zrobię, wjadę sobie na najazd, żeby pod spodem mieć wyżej, bo zapewne będę musiał się kłaść.
No i dobra, teraz odkręcimy i wyciągamy. Ale się zmęczyłem. Dobra, siedzonko mamy, to od razu jak siedzonko jest na zewnątrz, to zrobimy tutaj cały panel sterowania, ale tym zajmiemy się później. Teraz idziemy ten kabel wykminić, gdzie go przeprowadzić. O, tak to wygląda i kabel będę musiał przeprowadzić gdzieś w tym segmencie tutaj. Tylko tam jest, kurde, chyba zbiornik pod spodem. Cholerny świat. Cholerny świat, akurat jest zbiornik. Co to wymyślić? Co to wymyślić? No nic, coś wymyślę, to wam pokażę, bo nie będę patrzył, myślił i myślał. <laughs> Jak wymyślę, to wam pokażę. Słuchajcie, mamy to. Jest. Wiem, 3 dziury walnąłem, <laughs> ale tu no nie szło tu przeprowadzić, ani tu nie szło przeprowadzić za Chiny pańskie. Tutaj się udało. Także o, przewodzik już jest. Wiecie, no, nie myli się ten, kto nic nie robi, jak to się mówi, ale mniejsza o to. Moje auto, moje dziury. Nieważne. Teraz tak, akumulatorek będzie tu, ale jeszcze będę musiał potrzebować troszeczkę kabla na wyłącznik, bo tu będzie też wyłącznik prądu główny. W razie, tak wiecie, w razie W. Teraz jak to wygląda pod machą. <laughs> Moja leżanka samochodowa. A tu wygląda to łotak, widzicie? Wychodzi w tym miejscu, idzie praktycznie tymi samymi miejscami co przewody oryginalne, takie różne, ten na przykład, ten. I jak widzicie też w peszelku oryginalnym samochodowym, tak żeby w razie W nic nie było. Tutaj jeszcze separatorek mam. No i co? I to i powinno iść tutaj do separatora i z separatora do akumulatora. Ale to zrobimy później, bo teraz, zanim to wszystko zrobię, <clears throat> to tutaj zabezpieczę sobie, gdzie ja to miałem, o, takim cynkwajsem tutaj jeszcze muszę go wkleić. Tutaj go wkleję, nie wsadziłem, bo to jest takie przejście grodziowe takie, nie? Tylko zbyt małe troszeczkę było, a gruba blacha i no nie chciał mi się zapiąć, więc go po prostu wkleję tutaj. Tak żeby wiecie, tutaj się nic nie stało, nie było żadnego zwarcia w razie W. Dobra, to jeszcze to wkleję i na dzisiaj tutaj będzie spoko, niech to się tutaj ładnie skleja i idziemy działać z fotelem. O, będzie coś takiego, tylko to po prostu wkleję na konkretny klej, żeby nie było lipy. I tyle. Tyle w temacie, tylko obetnę ten peszelek jeszcze trochę, bo go tutaj nie potrzeba aż tyle. Dobra, teraz będziemy robić elementy wykonawcze. Na pierwszy rzut piekniemy sobie o ten oto piękny Gustowny panel. I słuchajcie, ja myślałem, żeby go sobie gdzieś machnąć, bo niestety tutaj jest takie przetłoczenie, bo tutaj on nie może być tutaj ze względu na te tyły, bo tam z tyłu wchodzi akumulator na styk. Na styk, więc on będzie musiał być tutaj, w tym miejscu, jak najbliżej tej ścianki, tej grodzi. O, i coś takiego. Tu w tym miejscu to go idealnie minę. Będzie zajebiście. Dobra. O, i sobie odrysowałem i teraz widzę. I teraz muszę wywalić tutaj dziurę, wiecie? Flexem się pobawić, żeby mi to całe ustrojstwo tam wlazło. Lecimy z koksem. Wyrysowane piknie. Wezmę sobie okulary, tylko schowam, bo zaraz będę miał całe. Okej. I teraz by trzeba było to jakoś pod kątem przyciąć. Dobra. O, widziałeś? O, jest luks. Dobra. Może być. Pokaż to, jak to pasuje. Teraz, czy to w ogóle przypasi? No i patrzcie na to. Patrzcie na to. Idealnie. Idealnie tak, jak ma być. I voila, mam taki panelek. Tu będzie elegancko. I teraz tak. To pod spodem tak wygląda. No i jest luks. Teraz, jak widzicie, zastosowałem po śrubki srebrne, bo te czarne oryginalne to chińskie dupy potów. Przydałyby się czarne, może kiedyś wymienię z czasem, ale na razie pies to, jak to się mówi, walił. Teraz bezpieczniki.
Bezpieczniki. Tak się zastanawiam, gdzie je zamontować. Nie wiem, czy to jest sens montować tutaj, na zewnątrz, czy po prostu w fotelu w środku. Bo to wiecie, to nie musi być na zewnątrz, aż tym bardziej, że takie kurde, one mają wyjście na zewnątrz, musiałyby tu kable wystawić, to będzie brzydko wyglądać. Dobra, ja to chyba zamontuję wewnątrz. Zaraz coś wymyślę i jak wymyślę, to wam pokażę. Tak trzeba było mi zrobić od samego początku. Ściągnąć po prostu o, tamten pierdalnik, kurczę, a nie, kurczę, zwiercić z tym, to z siedzeniem mi ciężko jest. Teraz będę mógł sobie spokojnie zamontować takie elementy jak <coughs> to, to i to. Ja będę chciał je tutaj zamontować gdzieś na tej grodzi w tym miejscu. I jak to zrobić? Zobaczymy. A chciałem wam powiedzieć, że od teraz kręcę całkowicie nową kamerą. I teraz zgadujcie, jaka to kamera. Powiem o niej dopiero w następnym odcinku, ale od tego momentu ten odcinek właśnie kręcony jest nową kamerą. Dodam tylko, że ta kamera ma matrycę jednocalową. I tylko tyle zdradzę. Piszcie w komentarzach, co to za kamera. A my wracamy do gry. Pomontuję to wszystko. Jeszcze nie wiem, jaki tutaj układ zrobię. Jakiś na pewno to wyjdzie. Zobaczymy. I o, proszę bardzo, tak to będzie wyglądać. To już pokażę, będzie lepiej. To jest trochę pod kątem, o tak podniesione z tego względu, że no to jest pod kątem, no i tak musi być. To jeszcze jest na razie tylko tak poskręcane. Więc tak, tutaj będzie taki blok, jak widzicie. Cały ten sterowania. Tutaj bezpieczniki. Tutaj przekaźniki. Sprzęgnięte to wszystko będzie z tym. Także zaczyna to trochę wyglądać. Teraz nie wiem, zajmę się chyba okablowaniem, żeby już mieć mniej więcej tutaj połączone, a potem będziemy działać dalej. Dobra, pany i panewki, zrobiłem o tak. Teraz tak, tu będą już oczka, tu oczka. Niestety zabrakło mi termokurczki, żeby tak ładnie poobrabiać te wszystkie pierdoły. I już tutaj będzie, ale już mam postęp, już jest progres, już jest jedno gniazdo obsadzone w gnieździe stycznika, przekaźnika i one będzie właśnie tak, stąd będą szły cztery bezpośrednio na przekaźnik z plusowe. Poprzez te przełączniki będzie załączane to wszystko. Następnie przez przekaźniki pójdzie na bezpieczniki i dalej do odbiorników. Ale tym wszystkim zajmiemy się dopiero później, bo muszę dokupić niestety termokurczki, bo bez tego ani ruszę. Ja nie lubię robić tego, później przechodzić do czego innego i kurczę robić inne rzeczy. Dobra. Kupię termokurczki, widzimy się dalej, robię dalej. Postęp, progres jest. A o, patrzcie na to. Już skończyłem właśnie robotę. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda moje ustrojstwo.
Z tej strony. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Ano chodzi o to, patrzcie. W moim zamyśle tutaj pierwszy przycisk z tych pięciu, które tutaj są, będzie załączał cały system hotelowy. Czyli jak tutaj włączę, zapalają się te wszystkie panele, wszystko wtedy dopiero zaczyna działać. No i wszystkie poszczególne funkcje <laughs> odbiorniki, które tutaj będę miał powłączane. W momencie, gdy to załączę, one się załączają, wyłączają. Widzicie, cały system hotelowy jest pod jednym przyciskiem. O to mnie właśnie chodziło. I teraz tak, ten przycisk załącza całe sterowanie niskim napięciem, idzie bezpośrednio z akumulatora, tylko zasila to. No i te gniazda ewentualnie tutaj, ale kablami jest dosyć solidnymi, więc nie przeciążę tutaj na pewno. Tutaj na gniazdo USB chyba nie będę nawet używał. No zobaczymy. Miernik, woltomierz. Tutaj jest gniazdo. No, otwieraj się. No dobra, samochodowe gniazdo, nie mogę teraz otworzyć, się przycięło. Samochodowe gniazdo 12-woltowe. Też, żeby nie przeciąć, jakieś tam materac nadmuchać albo coś pierdołę. Czasem się może przyda, czasem nie. I teraz tak, ten jest bez przekaźnika, przycisk, te będą wszystkie na przekaźnikach. Trzy już wstawiłem, czwarty zaraz do tego dojdę. Przekaźniki są tu, tu są skoncentrowane. I teraz każde włączenie, jak widzicie, przytykają. Z przekaźników idzie tu na bezpieczniki, których jeszcze tutaj nie ma. Zaraz je wsunę, wsadzę tam. Widzicie, nie ma. Tutaj zabezpieczyłem taką taśmą samochodową, jeszcze przykleiłem ten kabel, żeby tu się nic nie ruszało, bo tu idą plusówki. No i wyjście już jest zrobione na odbiorniki Webasto, pompki z tyłu, oświetlenie. Tutaj docelowo jeszcze czwarty, to jest ten kabelek. I ten kabelek będzie do obsługi stycznika, przekaźnika większej mocy 100-amperowego do przetwornicy, którego aktualnie jeszcze nie mam, dopiero przyjdzie, ale to wszystko jest, jak myślę, skończone. Więc mogę fotel w sumie skręcić już i będę go instalował niedługo do samochodu. Niech sobie już będzie. No i zabieram się za zbiornik, który tutaj z tyłu za mną gustownie leży. No ale to jest w innym odcinku, bo hotelówkę i zbiornik, wszystko połączenie, wszystko robię w jednym czasie, także a czas mnie nagli, bo zaraz na Pstrąga jedziemy i muszę to zrobić. A jeszcze teraz za mam środę, a w piątek jeszcze idę, muszę samochód zrobić, więc muszę skręcić te siodło, że tak powiem. Następny etap to będzie przeciągnięcie kabli do odbiorników do tego. Kabel główny już mam, który połączy tutaj akumulator hotelowy ze zwykłym akumulatorem, no ale to już mówię, to już zrobię jutro, bo dzisiaj ciemno, zimno, deszcz padł, deszcz, śnieg padł, napadało śniegu, pokażę wam.
O, Jetro stoi. No patrzcie, ile śniegu. Luksus, nie? Co Ramzesik, śnieg pada? Śnieg napadał, tak? Śnieżek napadał, ojej. Śnieżek napadał, tak, no. <laughs> No widzicie, perła w śniegu cała. Także, no nic. Widzimy się przy przeprowadzaniu kabla. To jest ostatni etap. Zobaczcie. Tutaj będzie przewód szedł, nawet jakiś fabryczny, idzie też w fabrycznym pasielku. Nie patrzę na te trytytki, bo to jest na razie podwieszone. Tak samo tu ten pędzel, ponieważ na dzisiaj już kończę, bo jutro mam wyjazd. Taki, z kumplami się tam spotykam. No ale muszę to zrobić. I tam już mam wejście do Webasto. Jeszcze stąd polecę tam, ale to już inne dzieje, inna sprawa. Także już mi bardzo niewiele zostało. Idziemy teraz do kabiny, zobaczycie, jak to nam wygląda. A dlatego przeprowadziłem i na razie założyłem, że jak będę fotel zakładał. Czekajcie, bo mnie chyba nie widzicie. Jak fotel będę zakładał, to już nie chcę go ściągać. Po prostu już wszystko będę miał pod spodem. O, tak, idziemy do kabiny. No a tu wygląda to tak, zobaczcie, wykorzystałem otworek, który wcześniej zrobiłem, tylko ten będzie spierdzielony, ale to nic. No i tradycyjnie teraz muszę tu wykroić, bo blacha tutaj jest zbyt gruba na to przejście. Wkleję, zostawiam do jutra, a jutro sobie fotel założę i już będę miał wszystko. Wszystkie kable, które tutaj mają wychodzić, wyszły. O, zajebiście. Dzień dobry. Witam kolejnego dnia w hotelówkowaniu. Przepuszczam kabel. To, co widzieliście ostatnio. Tutaj, gdzie jest moja latarka? Co byście ładniej widzieli. O, dokładnie tu jest otworek. Tędy sobie wyjdę. I już będziemy w domu. Ustabilizuję to po prostu klejem. Od dołu, od góry. I będzie G. Nie będzie się ruszać. A od spodu dziurka wygląda tak. Patrzcie, ten kabel, kurde, będzie idealnie. Idealnie jak na miarę szyty. Kurde, chyba muszę tą lampkę dookulną wziąć, bo... O! Super. Idealnie. Idealnie, tylko muszę pomyśleć, jak to tutaj sprytnie przeprowadzić. Pozostało mi tylko, słuchajcie, to wszystko połączyć. No i teraz będę łączył. Dupy wam nie będę zawracał. Siedzenie już usunąłem, zobaczcie, znowu. Tonę kabli mam. Tam już zrobiłem. Ten włącznik już tam nie działa, tam jest wszystko spięte. Okazało się, słuchajcie, że nie muszę przeciągnąć dodatkowego kabla, bo już ten kabel tam jest. Ponieważ tu idzie kabel plusowy. Stary kabel plusowy, który dotychczas działał. I on sobie idzie właśnie do akumulatora. No to jego wykorzystam do przeniesienia napięcia, bo muszę tam wejść. Bo jak wiecie, mam z tyłu pompki, będą wszystko podłączone będzie do instalacji, która zasilała podgrzewanie tylnej szyby. Dość grube kable. One są tam, z przodu, więc tu pójdzie tylko tam i będzie G.
Dobra, podłączam to wszystko, bo naprawdę z kamerą latać na tym mrozie, bo piździ jak cholera. Znowu jest -4. Podłączę to sobie wszystko i wam pokażę, jak to wygląda. No, słuchajcie. Wiekopomna chwila, patrzcie. Tu wszystko jest już podłączone. Tak będziecie lepiej widzieć. Klema minusowa, bezpieczniki kurde siedzą. Tu jest tak na razie tak spięte. Tu jest podłączone. Uwaga, wyłączmy tutaj, żeby nie było. O. Najpierw tak pykniemy, czy coś się nie spali. Cicho. Nic się nie dzieje. Dobra, czekajcie. Dobra, tak na razie wcisnąłem. I uwaga, wiekopomna chwila. Wow! Wow! Działa, działa! Kurde, ale jestem podjarany. Ale jestem podjarany. Teraz cicho. Działa jedna sekcja. Druga sekcja działa, tylko ciekawe, czy tam dalej działa. O, i trzecia sekcja, oświetlenie działa. Teraz tak, włączmy tu. To jest tak, tu będzie oświetlenie. Tu będzie, nie wiem co to jest, czy się Webasto włączyło? Nie. A tu? Tak, czyli tutaj jest Webasto. Tu będzie Webasto, tu będą pompki, a tu będzie oświetlenie. Po prostu randomowo zrobiłem. Zaraz zobaczymy, chodźcie. To działa niezależnie, ale tu... Kurde, jaki bałagan. Pompka powinna się włączyć teraz po naciśnięciu. Tak na chwilę włączymy, bo to mróz jest, żeby tam też szlak nie trafił. Działa, słyszycie? Działa. Czyli wszystko dobrze podłączyłem. Naprawdę jestem z siebie zajebiście dumny. Więc tutaj mam już wszystko gotowe, mogę spiąć fotel i sprawę mamy zakończoną. Pozostaje tylko podłączyć jeszcze separator, co zaraz uczynię. Witamy w kolejnym dniu. Wczoraj było za ciemno, żeby to wszystko Wam pokazać. Za jasności jest lepiej. To jeszcze raz Wam pokażę, jak to ładnie wszystko pyka. Wszystko ładnie działa. 12,4. I teraz najważniejsze, separator. Idziemy tu pod machę. O, proszę Was bardzo. Separatorek jest tutaj. Niestety musiałem go do góry nogami <laughs> odwrócić, ponieważ dojście, przykręciłem go na dwie śrubki tak po bokach tutaj, ale nie zwróciłem uwagi, że dojście drugiego akumulatora jest z tej strony. Jakbym miał mieć prawidłowo, to bym miał z tej, ten kabel tak dziwacznie szedł, a zresztą do góry nogami może być, w czym to przeszkadza. No, tu jest podłączony do akuska i teraz tak jak widzicie, Tu jest taka dioda i ona się zapala w momencie, gdy przekaźnik jest otwarty, czyli idzie prąd na drugi akumulator. W tej chwili się nie pali, bo samochód nie chodzi. I działa to w ten sposób, że po włączeniu silnika mija parę sekund, dopiero załącza się ładowanie i to samo jest przez wyłączenie silnika. Jak wyłączę, po paru sekundach, nie wiem, czasami po 15-20 rozłącza. Zaraz zobaczycie. 12,4. Odpalimy. Patrzcie, 12,4, zaraz się załączy. O, w tej chwili się załączył. 13,8. W tej chwili świece chodzą jeszcze 13,9, a normalnie 14, 14,1 jest. Widzicie? Tutaj lampeczka się zapaliła. I teraz zgaszę silnik. Teraz zgaszę silnik. Nadal się pali. Minie parę sekund i się wyłączy. Te syczenie, co słyszycie, to mi przepuszcza wężyk tutaj od serwa. Muszę go uszczelnić. O, słyszeliście? Właśnie się rozłączył. I w tym momencie cała pokładówka korzysta tylko i wyłącznie z akusa, który jest pod spodem. No genialne, genialne. I tak to wygląda. Kaptur na głowie, -4, słuchajcie, piździ niemiłosiernie. Czyli hotelówkę uważam za zakończoną i z tego bardzo się cieszę. Teraz zabieram się za zlew i <laughs> zbiornik, montaż, wszystko, bo też kręcę odcinki, słuchajcie, combo, normalnie wszystko naraz, ale wszystko mam, zostało mi tylko poskładać parę rzeczy. Wcześniej muszę ogarnąć ten chaos, zobaczyć, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Tam wszystko porozpieprzane, muszę poskręcać, bo też wszystko rozłożone. Kurde. No i garaż, idziemy zobaczyć do garażu. No tutaj to dopiero jest Sodomia i Gomoria, <laughs> jak to się mówi. Nie no, muszę to wszystko poogarniać, bo zaraz właśnie zabieram się za szafkę, za zlewem i <laughs> będę to działał, ale to w następnym odcinku. W tym odcinku będziemy już w końcu kończyć, bo kurde, parę ładnych dni to robiłem i jestem z siebie bardzo zadowolony, kurde. Teraz tylko jechać teren i sprawdzić, jak to wszystko się sprawdzi, jak to wszystko zadziała. Także to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i serdecznie Was zapraszam już na kolejne, gdzie zobaczycie mój fajny, fajny zlew, szafka, którą zrobiłem. Miód, malina nieśmigana. Zapraszam serdecznie i cześć.